W tym filmie wraz z moimi przyjaciółmi zagraliśmy na serwerze LifeSteal, aby spróbować swoich sił. Tryb polega na tym, że jeżeli zginę, tracę jedno życie, jednak gdy zabiję innego gracza, otrzymuję jedno dodatkowe serce. Zachęcam do dołączenia na Discord Full Team, na którym jest duża aktywność i bliższy kontakt z nami. Zapraszam Was do oglądania tego filmu, bo to, co się stało w pewnym momencie, zmieniło naszą grę o 180 stopni. Po dołączeniu na wspólne lobby, tepnęliśmy się do jednej z osób, aby zebrać razem podstawowe narzędzia. Ej, mam złoto. Może się przyda.
No złoto możesz zbierać, nie? Jakieś gapy ewentualnie, ale to jest tak przy okazji. Najważniejsze, żeby zebrać itemy z topu.
O, mam żelazo, mam żelazo. Mam minimum z 5 żelaza. Po zebraniu najważniejszych rzeczy podczas wychodzenia na powierzchnię, spotkałem osobę, która... A sami w sumie zobaczcie.
Wow.
Wis.
Ej, aha, dobra, mam full diaksa, nie? Skoczę na nie.
Co? Ej, tepaj, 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 jak możesz.
Tepaj, tepaj.
Ale mam antylogout taki, ale to jest jakiś Filipek podłoga, on się teamuje. Diamenty mi rzucił!
Co?
Co?
24 diamenty! Tak, dokładnie otrzymałem 24 diamenty, złoto oraz bardzo dużo bloków. Z otrzymanych diamentów skraftowałem diamentową zbroję, a następnie wyruszyliśmy w poszukiwaniu przeciwników.
No dobra.
Dobra. No tam jest żółty.
Na jedno wyjdzie. Ta, na prawo.
To nie jest żółty, to jest diaksa mam, diaksa mam, diaksa mam.
Ej!
Ej,
Bez enchantów, bez enchantów, bez enchantów.
ej, dobra, żółty, to dawajcie, dawajcie, dawajcie. Dobra.
Goni mnie, goni mnie. Dawajcie, dawajcie, dawajcie.
Weź, uciekaj, uciekaj.
Idę, idę.
Dobra, dawajcie, klepcie go, klepcie go.
Nie mogę wysiąść z łódki!
Klepiemy, klepiemy.
Dobra, idę, idę, idę.
Dobra, jestem, jestem.
Klepiemy.
Ej, bo nie wiem, czy tu nie ma kogoś innego. Patrzcie, co tu się dzieje, jakiś traf wielki.
Co to jest za troll?
Ej, dobra, gonił go. Żółty, chodź do przodu, chodź do przodu.
No, na luzie, na luzie, na luzie.
Farma bambusu.
Dobra, ja go bambusami zrobię.
A wy go widzicie? Bo ja nie widzę. Już.
Ta.
Tak, tak, tak.
Jest taki mały render distance, w sensie no ja mam, ale no widać go.
Dobra, dobra.
No.
No ja go tak ledwo widzę.
Mogę was boostować jak coś, ale...
O!
Ej, on się zatrzymał?
Ej, zatrzymał się. Tak,
Może...
Zatrzymał się.
zatrzymał się.
Skrócę, skrócę.
Kryta mu walnąłem.
Dostał
Dobry
Dobrze, dobrze, dobrze.
dwa kryty, dwa kryty.
wis, dobrze, pięknie.
Trzeci kryt.
Dostał hita.
Dostał?
Wow! Co jest?
Ej! Kolejny jest, uciekajcie!
A!
Co jest?
Dragon Bigo.
Zginąłem.
Zginąłem też, nie wierzę, ale kto to był?
Uciekam, uciekam.
Co jest?
Nagle fajerką dostałem.
Jakiś... Ja uciekam, ja uciekam.
Co to
Uciekaj,
Ja też uciekam.
było?
żółty.
Goni mnie, goni mnie.
Ej, ty...
Ej, dobra, oni na wisach poszli chyba. O nie, dobra, goni mnie ten sfajerk. On, aha, ej, on ma perły, on ma perły.
Pomóc wam, pomóc wam? O kurde.
Podczas tego niespodziewanego pojedynku ja i Visegrad utrzymaliśmy się przy życiu. Jednak Nafta i Chmurek zginęli, stracili itemy i pozostało im 9 serc. W późniejszym czasie zaczęliśmy szukać odpowiedniego terenu, aby zbudować pułapkę na naszych przeciwników. A w którym miejscu budujesz jakby tą wieżyczkę, no?
No to zbuduję tutaj w środku jakoś. Dobra, weź postaw wszystkie tak na jeden i będzie ten, zobaczymy.
No, postawiłem. I w tym momencie Nafta zaczął budować trapa polegającym na zrzucaniu przeciwników z wysokości.
O, patrz jak Przemek napisał, masz podobnie.
Weź kilka razy napisz.
Kilka razy nawet, no.
Dobra.
Jak będziesz akceptował, to od razu wybiegasz, tak?
No.
Nie, czy jak to jest?
Nie, to...
Ktoś wysłał ktoś. Dobra, wybiegłem, wybiegłem.
O!
Gotowi, gotowi?
Akceptowałeś czy nie?
Tak, akceptowałem.
Dobra, czekaj.
O kurde.
Ej, diaksy, diaksy.
Dexys!
Podkopałem go! Spadł, spadł, spadł!
Zginął?
Przeżył! On blok zrobił!
Nie.
Ej, gapa je, dobra, co robimy?
Ej, on ma feather falling, nie? Feather falling ma.
Tridentem.
On jak nic ma. Aha.
Ej, on ma
Oha.
Ej, on to może...
chyba latarnię na tym. Na tridencie.
Od wody idzie, on do nas leci.
Ej,
O kurde.
Dobra, dobra. Walimy go, walimy go.
on tu leci.
Nie ma, nie ma, nie ma.
Ej, macie dwie nici?
Chyba cię coś boli.
Można wędkę zrobić. Macie dwie nici?
Ja mam jedną.
Ej, on leci do nas.
Kop, weź rozkop.
Ej, jest.
Leci tu!
Co on robi?
Leci.
Jest, gdzie jest, gdzie jest?
Lata, lata. Raptide'em, Raptide.
Co Co tu się stało?
Uważaj, chmurek.
Dostał? Spada, zrzuciłem go, zrzuciłem go.
Zrzuć go, pięknie, nice. Ale ma Riptide'a, on może... On wpada deszcz teraz.
Zginął! Zginął!
Zginął.
Zginął?
Tam na dole ktoś jeszcze jest.
Nie, tak, zginął, cofnął się po
Nie
Zginął.
itemy, lecie.
gadaj, co?
Zginął.
Szybko po itemy,
Dobra, szybko.
Szybko itemy, szybko itemy.
szybko po itemy, bo tepa. Ej, on zebrał, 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 nie, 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 czekajcie, on
Pływaj woda.
Nie
chyba zebrał.
Jak zebrał?
gadaj, jak...
A on sobie set home ustawił na dole.
Ja pierdzielę. Jak on zginął w ogóle,
Nie wiem, czy
Weź tą
stary?
on się mógł tepnąć chyba jakoś.
zwierzę.
Nie wiem, jaka jest komenda, ale chyba się tepnąć może. Nie wiem, czy wyszedł przypadkiem od razu.
On zginął od wysokości.
Jaki on miał nick? Jaki on miał nick?
Pamiętacie nick?
Na Z coś miał.
Pod naszą platformą zauważyliśmy osobę bez itemów, więc zeszliśmy do niej, aby uzyskać więcej serc.
Dostał hita?
Dobrze, dobrze, chmurek.
Dostał hita.
Idę, idę, idę.
Zabiłem go.
Nice! O, masz
A masz itemy?
Dobra.
serce, nice.
Dodaję jedno życie, dobra, biorę sobie.
A, daj.
Bierz, bierz. Dobra, nice.
Ty, ale on ma...
Ej, jest typ, jest typ!
Jest kolejny, jest. Ej, dobra. Ej, dwóch jest. Ej, bijemy, walimy ich, walimy ich.
Bez itemów, bez itemów. Dawaj wiz, dawaj wiz, dawaj wiz.
Bez itemów, sama siekiera kamienna.
On wpływa, wiz.
Ej, jestem przy nim, on wlatuje do nas do góry.
Do góry
Aha, co jest?
Zepchnąłem go.
leci. Ej, do góry leci.
Ej, spadł, spadł, spadł! On żyje.
Ej, jest kolejny.
Busnij, busnij ktoś, busnij ktoś.
Ej, bo tam do góry wpłynął jakiś Steve Olec. O kurde.
Spadł.
Nie ma...
Widzę go.
Okej.
Dostałem hita,
Padł?
Weź go hit, hit, hitnij go.
ale on też spadł.
Zabiłem go, nice!
Nice.
Dobra.
Jestem przy nim.
Mam serce. Ej.
Ej, bo jestem zbugowany.
Chmurek, goń go, goń go.
Dobra, same, dawaj, farmimy serca teraz jak najwięcej.
Nice, nice, zabiliśmy go.
Zabiłem!
Zabiliśmy kolejnego.
Let's go.
Nice, dobra, pięknie.
Ile chłopa tu nagle przyszło.
A ty zabiłeś, dobra.
W ogóle mam lawę z typa.
Ty, ej, ej, chmurek, a ty masz te diamentowe. Ej, nafta jest typ, patrz, patrz, patrz.
Dawaj go, dawaj go.
Dobra, ja na homa lecę. A nie, nie mogę, bo jestem w trakcie walki, zapomniałem.
Dobra, odegraliśmy się.
Dostał? Dobra, śpi.
Nice. Ja pierdzielę.
A chmurek, ile masz serca?
Masz serce czy spadło?
Chmurek, ile masz serca?
Ja mam 10.
Mam serce, mam serce.
Dobra, dobra, ej.
O dobra, jesteś.
Tu jakiś typo jeszcze, typo jakiś.
Jest żelazny, jest żelazny.
Żelazny!
Dawajcie go, dawajcie go.
Ja homa lecę, bo ja myślę, że ten typek będzie się tepać, co zginął wcześniej.
Ty, ej.
Ej, on nie ma spodni. Ej, zabijam go, zabijam go. Jest na strzała.
Dobra.
Zabiłem. Nice.
Dobra.
Dobra. A tam do góry ktoś wpłynął, ale nie wiem czy...
Ja też.
No.
Zabiłem go wcześniej z chmurkiem. Tutaj był typ przy... Jest tam!
Nice.
Dwóch typów! Tu jest typ.
Ej, dobra, walimy ich, walimy.
Zginął!
Idę, idę.
Nice!
Tutaj drugi! Co on ma?
Co jest?
Skillofa na siebie, dobra.
Ja!
Zabity.
Nice, nice.
Co to było?
O to, widzę go, widzę go, widzę go na plecach.
Ej, dobra, dobra. Ej, żółty, cofaj, cofaj, żółty, cofaj.
Ej, i.
Cofaj, cofaj.
Dobra, cofam, cofam. Dobra, bijemy, dawaj w kobłęby go.
Dobra, dać. W kobłębę, w kobłębę.
I lawę, lawę.
Dostał kryta.
Ma fajerkę, ma fajerkę.
I Tornsy ma.
Dostał kryta.
Uważajcie!
Dostał kryta, dostał kryta, dostał kolejnego kryta.
Ale ten kret mu mało bije jak coś, uważajcie.
Kryta kolejnego.
Bardzo uważajcie.
Został kryta. Cofam.
Kurwa, mocno.
Dostaje, ale strefę dostał.
Może mieć dużo gapów. On je ciągle gapy.
Ej, Steve biegnie, Steve biegnie. Kolejnego gapa jedno, Boże.
On ma dużo gapów jak co. My mu nie bijemy jakoś dużo, wiesz?
Ej, tego Steve'a zabiję. Zabiję Steve'a, zabiję
Uważaj.
Uważaj, żółty!
Steve'a, zabiję Steve'a, zabiję Steve'a.
Dobra.
Zginąłem! Co jest?
No wis.
Co?
Ej, pomóżcie, mam mało.
Ej, ja fulla miałem.
On ciągle gapy je. Żółty. Przeżyj, przeżyj. Żyjesz, żółty?
A, żyję, żyję. Wodę wylałem za siebie. Walka trwała naprawdę bardzo długo, więc odpuściliśmy mu, bo nie byliśmy w stanie go zabić. Murek da...
Ej, jest, typa, mam typa.
To weź się.
Dobra, wchodź tam i jak...
Do środka wejdź.
Tutaj.
No, pod liście.
No i teraz TPA zaakceptuj.
I akceptuj i wychodź. Jak zaakceptujesz, to wyjdź. Z miecza w sumie.
4.
O kurno!
O kur...
Diaks!
O kurde.
Nie, nie uderzyłem, ale dobra, spokojnie.
Kobłęba chyba zrobił.
Przeżył, woda, woda, woda.
Skraczował. Hotela.
Co ty chyba? Nie.
Nie gadaj, no to
To ten miał w ręce.
Jo!
To ten ma w ręce.
Ma to ten, ma to ten. Gdzieś dalej się zres...
Ej, parę jakiego bridge'a on robi, patrz co on robi. Ej, on już jest tutaj, on już jest tutaj.
Nie wiem czy par.
O, ej.
Wziął go na wędkę. Ej! Ja pierdzielę!
Co się stało?
Dobra, co jest?
Patrz tam.
Sklaczował, sklaczował. Uważaj.
Dobra, masz go?
Nie, nie zaciągaj go, bo on shiftuje.
Nie ma szans.
Poleciał.
Nie! Uważaj!
Z fajerki dostałem, z fajerki dostałem.
Dobra, spokojnie, spokojnie.
Ej, dobra, ma fajerkę na pewno wiemy.
Właśnie tu trzeba uważać.
Ej, przyda...
Nie. Ej, weź się do góry, nafta musi być najniżej. Nie! Górę!
Do wody wpadłem, do wody wpadłem. Skoczyłem na dół, skoczyłem na dół,
Przeżyłem na...
Ja też.
uciekajcie, uciekajcie.
Jesteśmy na dole.
W różne strony, w różne strony uciekajcie.
Ciekawe.
Jest! Na dole, na dole, uważaj!
Zginę, zginąłem.
Nie!
Fuck.
Szybciej.
Co robić?
Ej, czekaj, na razie musimy uciec.
Nie, nie tepaj się. My uciekamy.
No. Goni mnie.
Weź spróbuj się wytepać czy coś, jak ci...
Wbij, patrz na F5, czy on płynie za nami.
Nie, nie płynie.
Ten.
Chmurek, odbiegnij jak najdalej od naszej wieży, jak najdalej.
Wiem, on mnie ciągle goni. W sensie rozlałem wodę i się popnął.
Dobra, uciekamy, uciekamy, uciekamy. Gdy uciekliśmy od naszego przeciwnika, postanowiliśmy zmienić miejsce naszej pułapki. Ej, są jakieś skrzynki, mam skrzynki jakieś.
Żeby coś jak...
A już chmurek akceptuję.
No, teleport został. Co ja robię niby?
Ty, no to po co tu jest?
Co jest?
Taki trap.
Gdzie?
Powiem, jakaś zapadnia w dół, nie? Postanowiliśmy wykorzystać to miejsce jako naszego trapa. Ogólnie budujemy tą wieżę jakby tak do góry, czy tutaj nie budujemy jej?
Ja właśnie nie wiem, czy jest sens. Ja myślę, że jak już to...
Nie, nie, bez wieży, bez wieży. Tutaj się staje i tyle.
No właśnie.
Dobra, rozstawiłem tyle, ile miałem.
No ja nie mam więcej, nie?
<clears throat>
Teraz to jakoś muszę zniszczyć i przeżyć. No, i co?
Tam masz dalej, tam są trzy skrzynki.
O kurde. Ej, 10 żelaza, nice.
Stary, tam chyba tu jeszcze w piecu nawet chyba zostało. Stary, kolejne 10 mam w piecu.
Dobra. No to będzie zapasowe, jakby ktoś tam. Pamiętajcie, żadnych przypadkowych ofiar.
Aha.
Wszyscy wychodzimy z tego cało.
To zróbcie tak, zróbmy tak, że jedna osoba podkopuje, a druga hituje.
Wszyscy wychodzą żywi.
Jedna osoba podkopuje, druga hituje.
Wszyscy wychodzimy cało. Miejsce na dyskusję,
O, jest, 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 jest.
Akceptuj, akceptuj.
O, dobra.
Widzę jesteś?
Dawaj.
Widzę jesteś?
Akceptujesz?
Wchodzę do góry, idę do góry.
Dobra.
Zaakceptowałem. Niszcz, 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 niszcz.
Niszczymy. Dobra, dawajcie, dawajcie.
Hitnijcie go, pamiętaj. Totem ma, totem ma.
O kurde.
Perłę rzucił.
Bo tam perły ma.
O kurwa, o kurwa.
No dobra.
Ej, o.
Mam dwie strzały, ale nie mam tego łuku. Szybko robię łuk.
Poleciał. Ej, no jest, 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 jest.
Tu jest? Chmurek, hello.
Kobłęby, kobłęby. On się będzie trawą wykopywał. Ej, ej, dobra. Ej, nafta, mamy kobłęby i go bijemy. Pa, pa. Jest tu, jest tu.
Dobra.
Jest w kobłębach.
Ja go spamkrytuję. Kobowy? Uwaga. On dużo bije bardzo. Na śmierć i życie.
Czy on ma totemy, nie uracie.
Wis? Puste? Dobra, słabe. Odciągam go.
Mega, mega, gdzie?
No ej! Dobrze.
Nie. O stary.
Ostatnia strzała.
Tam idziemy z chmurka? Nie ma, dobra, dawaj serce.
Ej, pomóż się.
Stary, ja mam mało HP, ja muszę regenerować.
Zginąłem, zginąłem.
Ej, wbiłem znowu.
Ej, aż mi serce padło.
Ej, ja mam mało, ja mam mało.
Ja też. Żółty, uciekaj, uciekaj!
Bijajcie go ciągle, ciągle go
Ej,
Masz mało
bijemy.
zginę, zginę.
Już chyba do was nie wrócę, bo mam
No nie.
A mi to.
ciągle ten teleport przerwany.
Dobra.
Tą skrzynkę, nie?
Dawaj totema.
<laughs>
Dobra, end krystalem go.
<laughs> Chodź, idziemy. Panowie. <laughs> Dobra, dzisiejszy film uznaję za naszą porażkę. Straciliśmy absolutnie wszystko.
Na początku było dobrze, chcieliśmy dobrze.
A, prawie wyszło, prawie wyszło.
Prawie wyszło, gdyby nie te wścibskie dzieciaki.
Były nadzieje, były nadzieje.
<laughs> Dokładnie. No nie.
Gdyby nie chmurek.
Gdyby nie chmurek.
Gdyby nie chmurek ta.
Gdyby nie chmurek.
Niestety nie udało nam się przetrwać, ale mam nadzieję, że film wam się podobał. Strzel lajka i zostaw subskrypcję. Chcę również dodać, że film z perspektywy nafty ukaże się w najbliższym czasie na jego kanale. Link znajdziecie w opisie do jego kanału. Bajo, do następnego.